Nigdy nie bierz kredytów. Długi są złe, kredyty kopią małe kotki. To zdania, które mogliście usłyszeć z ust rodziców, znajomych czy nawet youtuberów. Jednocześnie jest wielu milionerów i miliarderów, którzy dorobili się pożyczając pieniądze innych i nadal, kiedy tylko mogą, korzystają z kredytów i pożyczek. Co więcej, wielkie korporacje, jak chociażby Amazon czy Apple, również bardzo często się zadłużają, a raczej możemy podejrzewać, że ich liderzy znają się na tych sprawach trochę lepiej niż nasze mamy. Czy wszystkim tym zwolennikom kredytów nikt nigdy nie powiedział, że długi są złe? A może wiedzą oni coś, czego my nie wiemy? Większość specjalistów od finansów i zarządzania kapitałem powie wam, że są dwa rodzaje długów: dobre i złe. Dobry kredyt to taki, za który kupicie coś, co zarabia dla was pieniądze. Zły to chwilówka, którą zaciągnął wujek Staszek, żeby kupić sobie Passata. Jest w tym dużo prawdy, ale nie jest to aż takie proste. Rzeczywiście, jeśli weźmiecie tani kredyt i zainwestujecie pożyczone środki, niech to będzie chociażby zakup mieszkania na wynajem, możecie wyjść na tym korzystnie. Na przykład, jeśli kredyt kosztuje Was cztery procent rocznie, a na wynajmie i wzroście wartości nieruchomości zarobicie dziesięć procent rocznie, no to nie trzeba być geniuszem matematycznym, żeby policzyć, że dostajecie darmowe sześć procent. To nie jedyna rzecz, która jest darmowa, ponieważ zostawienie łapki w górę dla YouTube'owego algorytmu dzisiaj również nic nie kosztuje. Wracając do sześciu procent, to tylko frajer nie skorzystałby z takiej oferty. Ale czy aby na pewno? W teorii wszystko wygląda świetnie, ale może stać się coś niespodziewanego. Na przykład najemca straci pracę i przestanie płacić, albo wzrosną stopy procentowe, a co za tym idzie, kredyt będzie droższy. W takiej sytuacji, jeśli nie mamy odłożonej gotówki, możemy mieć spory kłopot. O kredycie bardzo często mówi się, że jest dźwignią finansową i to jest bardzo trafne określenie, ponieważ kiedy wszystko idzie dobrze, zwiększa nasze zyski, ale jeśli coś idzie nie tak, to powiększa nasze straty. To trochę taki wzmacniacz, który pozwala na większe możliwości, ale kosztem większego ryzyka. To ryzyko należy koniecznie wziąć pod uwagę, rozważając wzięcie kredytu na cele inwestycyjne. To, czego przenigdy nie należy robić, to brać kredytu na cele konsumpcyjne. Oznacza to, że za pożyczone pieniądze nie wolno kupować nam niczego, co nie przyniesie nam pieniędzy w przyszłości. Na kredyt nie kupujemy samochodu, odkurzacza ani prezentu dla babci, nawet jeśli babcię bardzo kochamy, a właściwie to szczególnie wtedy, bo na pewno nie chciałaby oglądać nas stresujących się spłacaniem odsetek. Kredyty na cele konsumpcyjne sprawiają, że wiele osób staje się współczesnymi niewolnikami. Zadłużają się, żeby kupić rzeczy, na które ich nie stać, a później muszą pracować non-stop, żeby je spłacić. Będąc w takiej sytuacji, wykonują potulnie polecenia szefa, bo nie mogą sobie pozwolić na to, żeby odejść z pracy i poszukać innej. Mają też słabszą pozycję, jeśli chodzi o negocjowanie podwyżki, ponieważ ich opcje są ograniczone. To życie pełne stresu i pozbawione wolności, która jest przecież głównym celem bogacenia się. Nie życzę wam takiego scenariusza, więc dobrze zapamiętajcie sobie te słowa. Nigdy nie wolno brać kredytu na cele konsumpcyjne. No a skoro to już wiemy, to możemy przejść do wyjątków. Po pierwsze, kredyt hipoteczny.
Żyjemy w takich realiach, że dla wielu osób zakup mieszkania za gotówkę nie jest realny. Z tego powodu nie mamy wyjścia i musimy skorzystać z pomocy banku. Na szczęście nie jest tak, że te pieniądze przejadamy. Kupujemy za nie składnik majątku, którego wartość ma szansę rosnąć w czasie. Oczywiście nie należy traktować takiego zakupu jak inwestycji i należy pamiętać, że ceny nieruchomości w pewnych okresach będą też spadać, ale myślę, że możemy na ten kredyt spojrzeć nieco bardziej przychylnym okiem. Drugim wyjątkiem będą raty zero procent, czyli darmowy kredyt. Trzeba tu jednak sprawdzić, czy aby na pewno R R S O, czyli rzeczywista roczna stopa oprocentowania, jest równa zero procent, bo niektóre oferty mogą być oszukane. Prawdziwe raty zero procent da się znaleźć i czasem warto z nich korzystać. Ich plusem jest fakt, że inflacja będzie dewaluować nasz dług, a więc podgryzać go dokładnie tak, jak zazwyczaj podgryza nasze oszczędności. Są tutaj jednak dwie pułapki. Po pierwsze, wysokie koszty w przypadku, gdy spóźnimy się z płatnością i oddamy środki nieterminowo. Aby tak się nie stało, od razu należy ustawić zlecenia stałe, które automatycznie przeleją środki z naszego konta na konto banku, w którym się zadłużyliśmy. Druga pułapka to kupowanie droższych produktów tylko dlatego, że możemy za nie zapłacić pieniędzmi banku. Nie wydawajmy więcej pieniędzy tylko z tego powodu. Ciężko jest się przed tym ochronić, ale na pewno dobrą praktyką będzie przed zakupem na raty mimo wszystko odłożenie potrzebnej sumy w gotówce. Warto więc w miarę możliwości korzystać z rat zero procent głównie na cele inwestycyjne, na przykład kupując aparat, którym będziemy nagrywać filmy na YouTube, albo meble do mieszkania na wynajem. Wspomnę jeszcze, że raczej nie warto się w nie bawić przy mniejszych zakupach, ponieważ zmarnujemy sporo czasu na analizę dokumentów i przejście przez proces kredytowy, a przecież czas jest naszym najcenniejszym zasobem. Kredyt wykorzystany mądrze może bardzo skutecznie przyspieszyć proces budowania majątku, a jeśli chcecie wzbogacić się bardzo szybko, możliwe, że będzie nieunikniony. Długi zaciągnięte na rozwój własnej firmy często mogą okazać się bardzo opłacalne, a prowadząc niektóre biznesy dosłownie nie można się bez niego obejść. Jeśli na przykład chcielibyście wybudować wieżowiec, naprawdę niewiele osób byłaby w stanie i chciała sfinansować takie przedsięwzięcie za gotówkę. Co więcej, naprawdę bogate osoby mają często dostęp do bardzo taniego kredytu na lepszych warunkach niż ja czy wy. Sprawia to, że rozsądne wykorzystanie pieniędzy innych ludzi będzie bardzo korzystne. Mimo to dla większości osób odpowiedź na pytanie, czy kredyty są dobre czy złe, brzmi złe. Jeśli macie mniejszy apetyt na ryzyko albo nie zależy wam na ogromnym bogactwie, a jedynie na wolności czy niezależności finansowej, unikajcie kredytów. Na pewno źle na tym nie wyjdziecie. Jeśli natomiast jesteście gotowi zaryzykować i wiecie, co robicie, to dźwignia finansowa może znacznie przyspieszyć wasz sukces. W każdym przypadku sprawdźcie ten film o tym, jak zostać milionerem dzięki funduszom indeksowym. Żaden kredyt nie będzie potrzebny.